Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przyszedł ten czas, aby otworzyć okienko numer dwanaście.
Dwanaście!
No to wyciągaj, Michalina.
Wykonaj zadanie numer trzy.
Wykonaj zadanie numer trzy. Dziewczyny, jesteście gotowe?
Tak.
Na zadanie numer trzy? Ok. Waszym zadaniem będzie... Taram, taram, taram. Zobaczcie. Mamy do stworzenia bałwanki i Mikołaje. Dziewczyny, ponieważ e, po dwa takie znajdują się w paczce, myślę, że się wymienimy. Jedna robi bałwana i Mikołaja i druga robi to samo.
Tak.
Jeden bałwan, jeden Mikołaj. Zgadzacie się?
To może, może zrobimy tak.
Super. To jest Wasze zadanie. Zobaczcie, takie gotowe elementy można spokojnie kupić. E, o ja akurat kupiłam to w Tedim. E, więc zobaczcie, jest to folia piankowa. Elementy są już gotowe, wycięte. Więc myślę, że zrobią to zadanie bardzo, bardzo szybko. Zapraszamy na film.
Cześć!
To dziewczyny, otwieramy. Proszę bardzo, otwieramy.
Można z grubej rury?
Oczywiście. Tylko masz instrukcję, tak? Żebyś wiedziała potem, jak zrobić.
Wiem, widzę.
Ok, wysypuj elementy. Amelcia pomóc? Tu się urywa, zobacz.
Ale to fajny dotyk jest.
Proszę bardzo. O, tu jest instrukcja dziewczyny.
Może zrobimy tak. Jedna robi bałwana, druga Mikołaja.
Proszę bardzo. Tak jest.
Później jak Amelka zrobi bał- Mikołaja, tak.
Czyli po jednym elemenciku, prawda? Dobra. Wszystko jest samo przylepne, także dziewczyny nie muszą się niczego obawiać, nie potrzeba kleju. Wszystko mamy. Ale zapach, nie?
No. Taki piankoliny.
Ale fajne.
Śmierdzi? Fajne? Dobra. I Amelcia też.
Fajne. Ej, ja nie lubię.
Jeden bałwanek jest twój i jeden Mikołaj Michalinki. Proszę bardzo, to jest dla ciebie, to jest do bałwanka.
To moje.
Amelcia, jeden pompon.
Ja już dałam am...
O, pompon na pewno trzeba będzie przykleić.
Czym?
I to jest na... Dobra, i to trzeba będzie tutaj, słuchajcie, dziewczyny, podzielę jakoś. Spróbuję tu
Marchewkę.
Mama.
podzielić. Tak.
Marchewkę dla mnie.
Proszę bardzo, dla Amelci, dla Michalinki. Oczka na razie nie odklejaj, najwyżej dasz Michalinie później, chyba że mi, mnie się uda. A, bałwanka, zobaczcie, to są gotowe elementy.
Mama, tak?
Tak. Bardzo dobrze, super. Co teraz mu przykleisz? Szalik, tak? Dobra.
A gdzie on ma być?
No popatrz na instrukcję. Gdzie ma być szalik? Tutaj, prawda? Dobra, udało się. Ekstra. O tak, w tą stronę. Dobrze, mamy szalik.
Oj.
Ekstra. No nie szkodzi. Dobra, oczy może, co? Dobra, oczka.
Nasz bałwanek musi mieć oczka. Mhm.
Mm.
To są brwi. Brwi są zawsze na górze.
Tak?
O tak, bardzo dobrze. I drugie oczko, super. Szkoda, że wszystko nie jest y, do przyklejenia, no ale trudno. To takie naprawdę gotowe, tak.
Tak?
Ekstra. I czapa nam została z brzegu, Amelciu. O, nawet Ci się udało. Świetnie, dobra.
I tak?
Mhm. Brawo! Bałwanek gotowy! Ale szybko poszło. Bierzemy się teraz za Mikołaja. E, jednej części, słuchajcie, nie było, także paczka była wybrakowana. Oj, niedobrze, niedobrze. Ale ja szybciutko dziewczynkom narysowałam i dziewczyny przykleją po prostu e, brązową kartkę na piankolinę. Spokojnie na tą folię piankową na pewno można przykleić. Oczywiście tutaj już tym razem potrzebujemy kleju, bo pompon też musi być przyklejony. Dobra, próbuj, Michalinka. Mhm. Dobra, dociśnij. Ok, oczy. Super. Odrywać Ci? Nie, sama sobie poradzisz. Dobra. Oczka. Dobra. Drugie. O, Amela sobie już poradziła też. Czapkę trzeba było chyba najpierw zrobić, ale dobra, okej.
Teraz czapeczkę.
Czapka? Dobra, co to jest to?
Mm, pompon.
A, pompon do czapki, racja. Dobra, Michalina robi czapeczkę. Mhm.
Uj.
Super. Proponuję podkleić, wiesz, żeby nam się nie kleiło. O. Dobra. Proszę. I teraz ozdabiaj paseczkami. Mhm. Dobra, mamy. Tylko trzy paseczki, także niedużo dali tych paseczków. Dobra, jest ok. Mhm. No i też jeszcze pompon musisz zmieścić, tak?
Tak.
Dobra. Myślę, że instrukcja już nie jest nam potrzebna, bo sobie dziewczyny świetnie radzicie. Dobra. I nochalek nam został. Dobra, proszę bardzo.
Dobrze, że jest taki prościutki.
Mhm. Taki trochę spłaszczony, nie? Dobra.
Jaki, jaki fajny, śmieszny.
Tadam! Super! Patrzcie, jakie piękne prace powstały. Amelcia wykonała bałwanka i Mikołaja. O, pokażę Amelciu. <laughs> Proszę bardzo, zobaczcie, jakie piękne. O, i pracę Michalinki. Proszę bardzo, Mikołaj i bałwanek. Tak jest. Też macie piękne. Super. Dziewczyny, zadanie zaliczone. Ja się z Wami już żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!